Pokażę Wam moje cenne zdobycze ze sklepu DEALZ. Wczoraj byłam na zakupach, ale już było dość późno, nie zdążyłam Wam nagrać. Tak więc dzisiaj z samego rana nagrywam Wam. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Takie, jak widzicie tutaj, powiedzmy ciasteczka. One są w różnych smakach, bo chyba są czekoladowe, toffee. To jest taki jakby biszkopt, tak jak widzicie tutaj na zdjęciu. To jest akurat z nadzieniem kokosowym, w czekoladzie, posypane wiórkami kokosowymi. Ja jestem wielbicielką kokosu, w przeciwieństwie do Kevina, który tu oczywiście już bada, co to za zakupy. Także mam nadzieję, że będą mi smakowały. Słuchajcie, w Dealzie dostaniecie też maseczki do twarzy. Koreańskie maseczki do twarzy. I tu na przykład widzicie, jest maseczka lemon. I maska zawiera wyselekcjonowane wyciągi i ekstrakty owocowe, które błyskawicznie odświeżają, rewitalizują i dodają blasku zmęczonej cerze. Druga maseczka z kakao. I tutaj coś się oczyszcza. Tak, ta maseczka zawiera ekstrakty roślinne, które oczyszczają, wygładzają, nawilżają skórę oraz redukują powstawanie niedoskonałości. Tu jest ekstrakt z kawowca, wpływa na oczyszczenie skóry i z toksyn i innych zanieczyszczeń. Ekstrakt z kawy zwęża rozszerzone pory i wygładza. Ekstrakt z liścia aloesu łagodzi podrażnienia i doskonale nawilża skórę. I ostatnia maska dyniowa. Poprawia elastyczność, odmładza i doskonale nawilża suchą skórę. Myślę, że z tych dwóch, w sumie każda robi co innego. Tutaj właśnie typowo już dla takiej cery dojrzałej. Tutaj jest oczyszczenie, zwężanie porów, którego też potrzebuję. A tutaj właśnie myślę, że na przykład na dzień, przed wyjściem albo przed jakąś, nie wiem, imprezą, spotkaniem, żeby dodać cerze blasku i takiej świeżości.
Kochani, ja bym nie kupiła jakiejś pasty do pieczywa. To jest akurat pasta szpinakowa z bakłażanem. No to nie byłabym chyba sobą. Dzisiaj w ogóle jest Sylwester. Nie wiem, kiedy ja tego vloga zmontuję, bo jeszcze mam. Dzisiaj Wam chcę wstawić vloga z Katowic. Podzieliłam go na dwie części i jutro albo pojutrze z Chorzowa. I dopiero później, jak zmontuję tego vloga pewnie kilkudniowego, to on się ukaże. Ale wracajmy do past. Kolejna pasta jest ze słonecznika z pieprzem i czarnuszką. Słuchajcie, w Dealzie naprawdę można takie fajne rzeczy z dobrym składem, różne ciekawostki kupić. O, potrzebuję do ciasta wanilia, ekstrakt z wanilii i do sałatki między innymi sos sojowy. Takie rzeczy w Dealzie też są. Pielęgnacja stópek, szczotka, tutaj ten kamień, tarka. No i ja to zawsze na tą wież to papier ścierny. Co jeszcze chciałabym Wam pokazać ze słodyczy? Ja już tutaj otwarłam, żeby Wam pokazać. Zresztą wczoraj musiałam też spróbować. To jest taka, ja to mówię, podróba Raffaello. Smakuje tak samo. Naprawdę ja nie widzę jakiejś wielkiej różnicy. I to jest, Raffaello jest okrągła, a to jest taka jakby poduszeczka. Bardzo dobre, trochę tańsze niż Raffaello. Kokosowe, przede wszystkim kokosowe, czyli to, co uwielbiam. I słuchajcie, najważniejsza rzecz to kalendarz. Kalendarz, widzicie, z kotami, oczywiście, że z kotami. I ten kalendarz ja już Wam wyciągnę z tej szeleszczącej folii. On jest z myślą o tym, żebyśmy mogli od razu tutaj robić notatki. Na przykład gdzieś dzwonimy, mamy jakąś wizytę u lekarza, u dentysty, to sobie tu od razu wpisujemy. Tu są rubryczki prawie dla nas wszystkich, żeby każdy mógł coś ewentualnie sobie wpisać, szybko zanotować, kiedy na przykład, wiecie, nie mam przy sobie akurat mojego kalendarza, mojego notatnika. Tak na szybko, na ścianie lubię właśnie sobie notować. W tamtym poprzednim też z kotami, to wiecie, takie kółka robiłam, coś tam zaznaczałam. A tutaj myślę, że będzie fajniejsza opcja. Też jak widzicie, święta są zapisane na czerwono. Wszystko dokładnie, ostatki, ostatnia sobota karnawału, popielec, walentynki, tłusty czwartek. No, jak widzicie, w lutym mamy tego trochę. I tu przy każdym takim pięknym, słodkim kotku jest jakiś napis. Kto posiada kota, ten nie musi obawiać się samotności. To akurat jest na moim miesiącu, czyli na lutym. I to się zgadza. Przeróżne, przepiękne i przewspaniałe kotki na każdy miesiąc są. I tak jak mówiłam, ten notatnik, to że sobie na szybko możecie coś zaznaczyć, co Was w danym dniu czeka.
To jest naprawdę super sprawa. Także w sumie to jest kalendarz rodzinny dla nas wszystkich, a ja oczywiście dla siebie notatnik, w którym wszystko notuję. Jakieś urlopy, L4, jakieś wizyty też, nadgodziny, inne rzeczy, które są moje osobiste notatki. To lubię mieć swój kalendarz, swój notatnik. No, tu jest taki, widzicie. I tutaj też jest fajne na zapiski. Takie rzeczy, jak się prowadzi kanał na YouTubie, coś się tutaj też notuje, jakiś taki, planuje się coś. To też jest bardzo dobry. Tu jest fajne, że tu są wyszczególnione godziny. To się na przykład do pracy bardzo przydaje. Bo czasami zdarzają się sytuacje, że na przykład, nie wiem, przyjdę trochę później, czy muszę z jakiegoś powodu wyjść wcześniej. Ja sobie to wszystko notuję, żeby mnie później nie oszukali, wiecie, na wypłacie, nie? Żeby się wszystko zgadzało. Bardzo fajny w zielone liście. Moje ulubione kolory. I to, kochani, wszystkie już zakupy. Z racji, że dzisiaj jest ostatni dzień starego roku, to nowy kalendarz już jest zawieszony. To jak widzicie, Kewinek wcina swoje śniadanie. Teraz pora, żeby nakarmić siebie. A mój kochany Zuziaczek pojadł sobie już? Pojadłaś sobie, tak? Dobre było? Mam nadzieję, że cię Kevin nie odgonił od miski. Ty nie lubisz aparatu, prawda? Nie, nigdy nie lubiłaś aparatu. Kochana Zuziczka. Kochana, tak. Martwię się o Zuzię, bo ona się boi petard. To jest jedyne zwierzątko, jakie miałam i mam, które naprawdę boi się petard. Zawsze mówiłam, że moje zwierzęta nie mają z tym problemu, ale przykro mi z powodu innych zwierząt. No a teraz mam Zuziczkę, która już wczoraj była niespokojna, bo oczywiście ludzie już dzień wcześniej muszą te petardy puszczać. Tak, Zuzia? Ale Sylwestra spędzimy w domu, w najbliższym gronie. Posiedzimy do 12, tak? Napijemy się szampana, złożymy życzenia. I kotek nie będzie sam. Za to Faduś nigdy petard się nie bał. On nawet jak był młodszy, to wychodził z nami przed blok, jeszcze mieszkaliśmy wtedy w bloku. Tam ludzie puszczali petardy. Nie chcieliśmy go samego zostawiać i on się nie bał. On nawet chciał biec za petardą.
Tak, Faduś? Albo wyszliśmy kiedyś zobaczyć, jak puszczają petardy. Wyszliśmy na pole składać życzenia. A Faduś skorzystał z okazji i w najlepsze wszystko sobie pościągał ze stołu, wszystko co mięsne. I zrobił sobie prawdziwą ucztę. Tak, zapomnieliśmy. Zapomnieliśmy tego zamknąć, albo pieska dać do innego pomieszczenia. I piesek sobie zrobił ucztę. Fado sobie radzi, zawsze sobie radził. Jak wykorzystać taki trochę nie za świeży chleb? Można zrobić sandwicze, jakieś jajochlebki, albo tak jak ja dzisiaj, tosty. Chyba posmaruję je jedną z tych past, którą widzieliście, którą kupiłam w DEALZ. Jeszcze mi tutaj została herbata z kalendarza różana czarna, więc chyba pora ją wypić. W ogóle muszę Wam nagrać jeszcze produkty, te ostatnie z kalendarza, tak na szybkiego, bo nie wyrobiłam się. Nie byłam w stanie jakby od samego początku do samego końca nagrywać tych vlogmasów. Kochani, miałam Wam jeszcze dograć taką dogrywkę odnośnie Sylwestra, Nowego Roku, w ogóle wejścia w ten nowy rok, zakończenia starego roku. Ale po pierwsze film byłby za długi i kto by to oglądał, a po drugie nałożyłam olej na włosy, bo muszę zdecydowanie bardziej zadbać o swoje włosy. I nałożyłam olej lniany i powiem Wam, że to jest najlepsza metoda. Zwykły olej lniany nałożyć do olejowania włosów, a nie jakieś tam, wiecie, drogeryjne, często drogie, jakieś perfumowane olejki. A tutaj widzicie paletkę z Revolution. Jest to ostatni produkt, jaki był w kalendarzu adwentowym. I zobaczcie, jakie ładne kolorki. I błyszczące, i matowe, i w takich fajnych odcieniach. Ten jasny na pewno fajny tutaj do kącika oka. Ten róż bardzo mi się podoba. To jest taki, widzicie, tu jest takie już używane. Próbowałam to używać. On to tak bardziej właśnie na jakąś bazę, żeby nałożyć. Daje taką właśnie, to są takie srebrne drobinki. No i tutaj te brązy, odcienie brązu. Nie wiem, czy tutaj jest odpowiednie światło, żeby nie przekłamywało kolorów, ale powiem Wam, że ten aparat to on raczej nie przekłamuje kolorów. Raczej jest taki naturalny. Także cienie mi się bardzo podobają. Nie wiem, czy tu jest jakiś numer tych cieni.
Tak samo bardzo fajnym produktem z kalendarza był ten błyszczyk. On tutaj ma, nie wiem, czy to jest kolor Baby. To jest taki naprawdę piękny, naturalny róż. Odkąd go mam, często go używam i naprawdę jest świetny. Podoba mi się ten kolor. Usta wyglądają tak naturalnie, a tak wiecie, już ładniej inaczej niż takie bez niczego. I ostatnim produktem, który chcę Wam pokazać, a to na życzenie jednej mojej widzki, Justynki, popytała mi się o podkład, który sobie kiedyś chwaliłyśmy razem z córką na kanale i chyba chodziło o ten, bo o tym mówiłam, że on taki fajny jest, nawilżający, fajnie się nakłada, nie zatyka porów. I wydaje mi się, że to o ten chodziło z Ingrid. To jest Ingrid Mineral. Czas chyba ostro złapało. Justynka, postaram się jak najbardziej to pokazać, żeby dobrze było widać. I to chyba chodziło Tobie właśnie o ten podkład. A kalendarz, powiem Wam, że zapisuję. Nie kupiłam tym razem Rok Dobrych Myśli od Beaty Pawlikowskiej, bo zapisuję w nim swoje własne myśli i przemyślenia. I powiem Wam, że całkiem dobrze mi to idzie. Nie będę pokazywała, co tam piszę, co tam notuję. Tam też są, wiadomo, osobiste, nawet rachunki tam mam rozpisane. Będzie porównanie ostatnie rachunki na samym początku, które płaciłam tego miesiąca, jak to będzie wyglądało za miesiąc czy dwa. Powiem Wam, że aż tego to się boję akurat. I co Wam chciałam jeszcze powiedzieć? Nie chcę przedłużać, bo nie chcę, żeby ten film był jakiś długi, a muszę też iść zrobić paznokcie. Powiem Wam, że robiłam pierwszy raz żelowe paznokcie i to był jeden wielki niewypał. Co prawda wszyscy mówili, że wcale jak na pierwszy raz to super wyszły, ale wiecie, mi się dużo rzeczy nie podoba. Gdzieś tutaj, właśnie, zwłaszcza ten zielony lakier gdzieś spływał dosłownie, ciężko go było nałożyć. No i muszę sobie to teraz spiłować, bo się oczywiście dwa paznokcie złamały i dać zupełnie inny, jakiś jaśniejszy kolor. Tak więc ja kończę, zmykam robić paznokcie, a Wam życzę miłego dnia, popołudnia lub wieczoru i do następnego filmu. Pa!